Cześć dziewczyny! Dzisiaj nagrywam dla Was filmik o kosmetykach znowu. Jest to recenzja kosmetyków, jakie udało mi się zużyć w poprzednim miesiącu. Przejdę od razu do rzeczy, bo od razu mówię, że jest ich tym razem naprawdę sporo. Pierwsza rzecz to weźmy szampon. Ostatnio opowiadałam Wam o odżywce z tej samej serii. Odżywka była kiepska, a ten szampon jest beznadziejny. <laughs> Nie zmywa nam olejków z włosów, nie zmywa nam resztek kosmetyków z włosów. Wiadomo, jakieś pianki, lakiery, spreje pojawiają nam się w ciągu dnia, a on sobie w ogóle z tym nie daje rady. Włosy nie są puszyste, nie są podniesione. Pachnie no pięknie, to jest jedyny plus tych kosmetyków, ale jego działanie jest no, po prostu poniżej czerwonej linii i ja go nie polecam. Także ładnie pachnie, ładny, ale nie działa. Nie tak jak powinien na pewno szampon. Druga rzecz to jest żel pod prysznic. Avon. <laughs> Chyba już każda po prostu te żele zna. Są kultowe, niesamowite i niezastąpione. Ja do nich wracam co jakiś czas, bo po prostu wszystkie inne zapachy wydają mi się takie mdłe i nijakie. Ten kolor tego żelu był taki jak ta etykieta, taki bardzo, bardzo różowy. Był bardzo wydajny, używałam go pół roku, także naprawdę jest bardzo, bardzo wydajny. Kolorek, zapach taki po prostu bardzo odprężający, idealny na wieczorną kąpiel, tak fajnie uspokaja. Ja jestem fanką tych żeli, jak i większości kosmetyków Avonu, także taki mój ukochany model. To jest w ogóle brama do raju, więc wiecie. Też Avon, balsam do ciała to jest akurat mango i granat. Uwielbiam te balsamy, skóra jest po nich i tak jak po styku dziecka, mięciutka, nawilżona, wygładzona. Do tego pachną obłędnie. Są różne zapachy, co chwilę Avon wymyśla jakieś nowe, jakieś bardzo fajne. Także ja je uwielbiam i co jakiś czas wracam do nich. Nie był wydajny tym razem, a ponieważ zużyłam go w okresie 1,5 tygodnia, ale to dlatego, że wtedy panowały bardzo, bardzo ostre mrozy, a moja skóra, kiedy właśnie jest taka temperatura, jest mega przesuszona i balsam po prostu wchłania się praktycznie do suchości, więc moja skóra bardzo, bardzo piła intensywnie ten balsam i dlatego tak szybko go zużyłam. Kiedy jest normalna pogoda, nie ma po prostu takich strasznych mrozów, ten balsam jest o wiele bardziej wydajny. Nie trzeba go nawet stosować codziennie, żeby skóra była miękka i nawilżona. Jest bardzo dobry.
Maska do włosów. <laughs> Dobra, nie wiem, jak wymówić tą nazwę. Nie wiem, czy ona w ogóle jest w Polsce, bo wiem, że jest na pewno w Skandynawii, w Hiszpanii, w Niemczech widziałam, a w Polsce nie jestem pewna. Tresemme. Prawdopodobnie, tak się to pisze, czy wymawia, nie wiem, nie będę kłamać. Do niby bardzo zniszczonych włosów, no nie pomoże nam na bardzo zniszczone włosy. Nie jest tak rewelacyjna jak moja ulubiona maska czerwono-biała z Wella Pro Series. To nie jest takie działanie. Działa dość delikatnie. Wygładza nam te włosy, ale jakieś, żeby była to jakaś nowa rewelacja, jakaś nowa rewolucja, rzecz, do której będę chciała wracać, to nie. Więc taki kosmetyk neutralny. Neutralny. To jest za mało dla mnie. <laughs> Musi być wow. Wow jest przy tej farbie do włosów. To jest Schwarzkopf, taka właśnie zielona farba. Świetnie sprawdziła się przy domowym farbowaniu odrostów, kiedy chcemy sobie troszkę zaoszczędzić pieniążków w domowym budżecie i nie wybieramy się do fryzjera. Ja polecam tą farbę do ciemnych włosów. Świetnie poradziła sobie z odrostami. Przepraszam. Przy tym, wiecie, jak to jest w domowych warunkach i przy domowych warunkach nakładanie ciemnej farby, gdzieś zawsze się poplamimy, gdzieś skroń będzie brudna, gdzieś skóra. Ta farba jest bardzo delikatna i wystarczyło posmarować skórę po prostu jakimś kremem i farba po prostu nie farbowała jej, wszystko zmywało się bardzo fajnie, kark był czysty, skronie. To jest bardzo ważne moim zdaniem, kiedy jesteśmy w domu i robimy to same. Ta farba nie jest jakaś taka ostra, to nie jest taki, wiecie, ostry w ogóle tani palet. Ona jest bardziej delikatna, więc ja ją bardzo polecam do domowego farbowania włosów. Da radę. Oliwka do ciała w żelu. Poleciła mi ją kiedyś pani dermatolog, ponieważ miałam problemy z wysypką. Dała mi dość taką mocną, wysuszającą maść i potem skóra była bardzo sucha. Powiedziała mi, żebym zaczęła używać oliwki. Ja mówię, no, że nie lubię po prostu tej tłustej skóry po niej. Ona mówi, kup sobie tą oliwkę w żelu. To było, no, 10 lat temu. I od tej pory kupuję ją regularnie. Nakładamy ją na mokre ciało pod prysznicem. Wychodzimy spod prysznica, wiadomo, wycieramy się ręcznikiem, więc nie jesteśmy tak bardzo tłuste jak po zastosowaniu zwykłej oliwki. I nawilża ona tak mocno, że nie musimy stosować jej codziennie, raz na 3-4 dni. W zupełności wystarczy. Zimą używamy przez okres zimowy, kiedy, jak mówię, moja skóra jest bardzo sucha. Jest okej, no przemęczymy się ten pierwszy dzień z dość lepką skórą, ale przez kolejne 2 dni skóra jest taka fajna, mięciutka i efekty są znakomite. Także moja ulubiona oliwka i bardzo ją polecam. Wypróbujcie. Wydaje mi się, że większości z Was bardzo się spodoba ten efekt. No i pięknie pachnie, taki, wiecie, dziecięcy, ładny zapach.
A propos dzieci. <laughs> Mama i ja. Krem przeciw rozstępom. No ja w ciąży nigdy nie byłam i na razie nie będę. Tego kremu używam na moje rozstępy, jakie mam w okolicach bioder od też około 10 lat. One powstały przez to, że bardzo szybko rosłam w pewnym okresie mojego dorastania. Powiedziałam to pani dermatolog, że stąd właśnie te rozstępy się wzięły na biodrach. Moje rozstępy są białe, stare. Ja wiem, że z nimi nic już nie zrobię, ale dobry krem przeciw rozstępom potrafi tą skórę świetnie nawilżyć i rozstępy automatycznie się spłycają u mnie. Przed okresem letnim, kiedy właśnie używam takich kremów, a potem wiadomo jak to jest latem, latasz w bikini po plaży, bardzo pięknie te rozstępy potrafią się opalić i są praktycznie niewidoczne. Więc ja bardzo polecam właśnie stosowanie takich kremów na rozstępy, które już mamy, a potem opalanie ich i praktycznie wizualnie one znikają. Taki właśnie mam trik. I ten krem sprawdził się znakomicie. On jest bardzo gęsty, tłusty, ciężki, ale za to właśnie super nawilża nam tą skórę i automatycznie ona staje się bardziej wygładzona. Rozstępy wizualnie powolutku nam zanikają. Nie wiem, czy będąc w ciąży, stosując ten kosmetyk, spowodujemy, że tych rozstępów nie będzie. Tego nie miałam jak sprawdzić, ale na rozstępy, które już mamy, ten kosmetyk wpłynie bardzo, bardzo pozytywnie. Polecam. Odżywka Panty Pro V. Odżywki i szampony Panty Pro V moim zdaniem to jest temat zużyty jak po prostu buty na kręgielni. Moim zdaniem ta firma w ogóle się nie rozwija. Kosmetyki od już po prostu wielu lat są takie same, nie zaskakują mnie, nie ma nic nowego, nie ma jakichś innowacji, nie są lepsze niż były. I na rynku, kiedy jest taka duża konkurencja, uważam, że ta firma sobie po prostu strzela w kolano, bo wymyślają coraz to nowe nazwy, jakieś nowe niby, prawda, prowi, jakieś formuły, jakieś coś tam nowego, ale to tak naprawdę jest wszystko na jedno kopyto i to nie działa. I ta odżywka jest po prostu najzwyklejszą odżywką na świecie. Nawet za tą cenę uważam, że nie jest po prostu odpowiednim kosmetykiem. Więc odżywka jak odżywka. Jestem trochę zawiedzona całą tą marką Panty Pro V, bo jak mówię, przez parę ostatnich dobrych lat nic mnie nie zachwyciło, nie zaskoczyło, także stoją w miejscu i nieciekawie. <laughs> Krem do twarzy różowy, znowu Avon. Anew. Kupiłam sobie wersję na dzień i na noc. Przeczytałam wcześniej opinię na wizażu, że krem na noc jest super, na dzień jest beznadziejny, ale mimo to kupiłam oba, bo chciałam mieć dwa z tej samej serii. I dziewczyny na wizażu miały rację. Krem na noc jest świetny. Wygładza, nawilża, ujędrnia, maskuje różne niedoskonałości. Skóra jest taka odświeżona. Naprawdę jest świetny. Ma taką fajną, żelową formułę, nie klei się, jest sucha. Jest naprawdę znakomity. Tak liftinguje też troszeczkę, wydaje mi się, jest naprawdę świetny. A krem z tej samej serii na dzień robi wszystko na odwrót. <laughs> Jest beznadziejny. Jest tłusty, lepki, nie nadaje się pod makijaż. To w ogóle był chyba pierwszy krem kupiony na dzień, który nie nadawał się pod makijaż od w ogóle wielu, wielu lat, więc po prostu był beznadziejny. Skończyło się tak, że zostawiałam go w Polsce, kiedy byłam w odwiedzinach. Tam jest mama, babcia, moja siostra, więc stwierdziłam, że może któreś się przepasuje, bo dla mnie był beznadziejny i tak jak dziewczyny właśnie wspólnym chórem po prostu krzyczały, że do niczego się nie nadaje. Taka jest prawda. Więc jeśli chodzi o tą serię, bardzo polecam krem na noc. Jest znakomity, a krem na dzień nie kupujcie, bo po prostu szkoda pieniędzy. Nie wiem, jak może być taka rozbieżność pomiędzy kosmetykami tej samej serii. Nie rozumiem. Kiepsko. Kiepsko. <laughs> Żel pod prysznic Hello Kitty, kupiony z ciekawości, ładne opakowanie, małe był. Więc go kupiłam. Po prostu to jest niby żel dla dzieci, ja bym tego nawet koło dziecka nie podstawiła. Śmierdzi chemią tak niesamowicie, zapach jest tak po prostu intensywny, nieładny, chemiczny. Nie zużyłam go do końca, bo po prostu bałam się o swoje zdrowie, po prostu. To jest chyba cała tablica Mendelejewa. Jeżeli takie coś zobaczycie, nie kupujcie, bo nie warto. Naprawdę straszna, <laughs> straszna rzecz, tak jak po prostu cała postać Hello Kitty tu z tym oczkiem przymkniętym. Stain London. Ja tak sobie myślę, gdzie ja kupię ten kosmetyk teraz? Bo po prostu nie wytrzymam bez niego. To jest, słuchajcie, taka pasta do układania włosów. To ma konsystencję budyniu. Nakładamy go sobie tak na opuszki palców i kiedy robimy fryzurę, oczywiście wszystko jest pięknie, ładnie, ale co? Zaczynają nas sterczyć. Kosmyk, kosmyk, pasemko. Przejeżdżamy tą pastą i ten niesforny kosmyk nam się układa. To jest chyba pierwszy kosmetyk, który naprawdę jest mocny, który sprawia, że te wszystkie kosmetyki można ujarzmić. A przy tym wygląda to bardzo naturalnie. Czyli nie mamy jakichś błyszczących placków, efektu mokrych włosów, efektu brudnych włosów, jakichś po prostu dziwnych, połyskujących miejsc, placków i tak dalej. On daje bardzo naturalny efekt, szczególnie kiedy mamy wysoko zaczesany kucyk czy koczek i te wszystkie pasemka chcemy ładnie ułożyć do góry, fajnie z nim sobie to wszystko przejechać Bo efekt jest bardzo naturalny, te włosy nie są posklejane. Ja nie wiem, jak on to robi, że on w ogóle włosów nie skleja, a tak fajnie układa. Także kiedy zobaczycie ten kosmetyk, no to ja bardzo, bardzo polecam i już będę kombinowała, gdzie by go dostać, jak by go kupić, bo to jest najlepszy tego typu kosmetyk. Właśnie taka pasta, krem do układania włosów. Rewelacyjny. <laughs> Takie tu maleństwo, zobaczcie. <laughs> Tak, takie małe. To jest próbka podkładu do twarzy Giorgio Armani. To jest rozświetlający jedwab. Ojej, no nie wiem nawet, jak ten podkład się nazywa, nie wiem, czy to nie jest nazwa koloru, ale jeżeli będziecie chciały kupić jakiś podkład Giorgio Armani, to możecie sobie wypróbować właśnie jakiś taki w czarnej tubce. Użyłam go 3 razy, także to jest dość mało, ale po prostu niesamowity efekt takiej maski dość naturalnej. Wszystko tak fajnie kamuflował, wszystko zakrywał, wszystkie jakieś miejsca czerwone, pory, cienie, po prostu był znakomity praktycznie. Możemy zapomnieć o korektorze i pudrze. Wystarczy nam ten podkład. Naprawdę efekt po prostu, zapomniałam słowa. No to, wiecie, mam maskowania wszystkich defektów takich. Jest tutaj w tym podkładzie po prostu na najwyższym poziomie. Taki malutki, ale ile potrafi. I ostatnia, słuchajcie, rzecz to są perfumy Mexx Black. Dostałam je od mojej teściowej parę ładnych parę lat temu, ale używałam go tylko na wyjazdy, ponieważ wtedy biorę takie perfumy w małych buteleczkach, nie muszę wozić tych dużych. Uwielbiam ten perfum. To jest jeden z nielicznych perfumów, który jest dość intensywny, jest ciężki, są tam takie nuty, które nadają się na wieczór, na kolację przy świecach, na może jakąś taką elegancką galę, takie wiecie, dość ciężkie, eleganckie klimaty, jednocześnie połączone z bardzo lekkimi aromatami kwiatów. Jest to coś takie, można powiedzieć, nie do zrobienia, ale oni to zrobili, naprawdę. Jest to właśnie... Lubię właśnie taką właśnie rozbieżność. Z jednej strony czujesz ciężkie, eleganckie perfumy, a z drugiej strony delikatne, dziewczęce, takie kwiatowe. Bardzo lubię to połączenie. I kiedy skończę moją kolekcję, która w ogóle niektóre są jeszcze nawet nie otwarte, bo mam perfumy w opakowaniach, kiedy to wszystko wykończę, to na pewno się wrócę do tego perfumu. Polecam. Nie każdemu może się oczywiście spodobać, ale jeżeli zobaczycie gdzieś w drogerii na półce, to spróbujcie. Zobaczcie, jak on pachnie, bo jest naprawdę bardzo ciekawy. Nietypowy, nie jest na jedno kopyto tak jak reszta perfum. Nie przypomina żadnych innych. Taki oryginalny i bardzo, bardzo ładny. Wszystko. Okej, dziewczynki. Dziękuję, że zostałyście ze mną do końca, że posłuchałyście wszystkiego, co miałam wam do powiedzenia. Mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają i do następnego. Okej, miłego dnia. Pa!